Mąż Kingi nie ustaje w poszukiwaniu doznań. Dziś zaproponował Kindze kolejną zabawę w sypialni.
Co mam robić?
Krzycz na mnie.
Ale co?
No co chcesz? Ty tu jesteś panią. A jak będę nieposłuszny, to smagnij mnie pejczem.
<laughs> Nie mogę! Nie dam rady! Nie chcę.
Dlaczego płaczesz?
Czuję się jak śmieć.
Ale dlaczego?
Te ciuchy są takie tandetne. Witek, to nie ja. Naprawdę chciałam cię uszczęśliwić, ale nie potrafię.
Kinga, nie płacz. Nic się nie stało. Może spróbujemy czegoś innego.
Nie chcę próbować. Lubię normalny seks. Dwojga ludzi, którzy się kochają. Nikogo nie udają, są sobą.
Jesteśmy sobą. Że nawet w tych ciuchach jesteś moją Kingą.
Ale nie czuję się sobą. Nigdy więcej tego nie założę.
Już myślałem, że otworzymy nowy rozdział w naszym życiu seksualnym. Ale widzę, że Kinga się nigdy nie zmieni. Zawsze będzie nieśmiała i wycofana w łóżku. Trudno. Jakoś będę musiał z tym żyć. Na pewno nie będę jej do niczego zmuszał, skoro to dla niej męczarnia.
Już podczas przebierania się w ten kostium czułam się jak idiotka. Wiedziałam, że nic z tego nie będzie. Jestem załamana. Pierwszy raz myślę, że ja i Witek do siebie nie pasujemy. Seks jest ważny w małżeństwie, a my chcemy innych rzeczy.